A, idę po tego kega.
Dobrze.
O, muzyczka się zmieniła.
To boss jest pewnie. To uważaj, bo jak jest boss, to pewnie będą go na statek ściągać, żeby go z dział zabić. Daj znać, jak będziesz z kegiem, to ja już podpłynę i zaczniemy ich topić.
Na dolny pokład, nie? Wchodzę z kegiem.
Nie musisz na dolnym, na środkowym możesz położyć i wy... najlepiej na, środ... na środku, na środkowym i wtedy go odpalić. To i żagle im rozjebie i wszystko.
Uuu!
Dobra.
Rozjebałem się razem z nim, no.
No i super. Statek im aż odpłynął. Będę do nich strzelał teraz. Jeden się wyskoczył. Się nap- będą naprawiać statek zaraz.
O, dwóch zginęło.
Tak, tak.
<laughs> Dwóch zabiłem.
Nice.
<laughs>
Napierdzielam do nich.
Dobrze. Hello, dude.
Hello?
Hi, dude.
I.
Groza jakieś. O, groza, jeden, trzy, cztery, sześć, groza.
O, jeden, trzy, cztery, sześć, Legend of Ocean.
Legend of the Ocean Deep. Epic Parrot.
Epic.
Zrobiłem im dziur sporo. Nie wiem, czy zatonęli. Zaraz się okaże.
No dwóch ich nie było, więc było, był jeden na...
No tak, no tak. To jeden może ocalić sytuację. To ty wróciłeś? Dobra, ja się wystrzeliwuję.
Wyspa, no leć, leć, leć.
Ty zostań na statku.
Leć.
Prawie zatonęli, jeszcze nie. To ratują statek. Podpalam. Podpalam ich. Oni tu ratują. Jak możesz, to napierdalaj kulami. Dobrze. Zabity jeden. Rzucam im kotwicę. Zabity drugi chyba.
Kurwa.
Mają drugi pokład już? Nie mam jedzenia, nie wziąłem jedzenia, kurwa. Zaraz utoną. Utonęli, utonęli, utonęli.
Tonęli?
Tak, zatonęli. Pięknie. Nie mam jedzenia, wracam do ciebie.
Pierdolę sobie jedną kulę.
Dobrze, dobrze. Jak możesz, to mnie złap. Nie, nie możesz.
O, mogę.
Nie wziąłem jak jedzenia, jak debil bez jedzenia ich zabiłem. Dziękuję ci. Odkręcam nas od nich, żeby nas nie zabili.
<laughs>
Pięknie, kurwa.
No dobre to było.